No i pierwszy baniaczek, czyli Pandora, przejrzał. Przynajmniej mm, tak nominalnie, powiedzmy. Dlatego, że tamte ściany są pozostawione, to dla krewetek. Być może je też spróbuję umyć. Ta ścianka znacznie gorzej, ale jednak. No i dokonałem znacznej redukcji, ale to znacznej redukcji roślinności pływającej. Także w tej chwili zbiorniczek wygląda nawet tak z daleka. Jest całkiem przyjemny dla oka. Wreszcie można zobaczyć pływające rybki, bo ostatnio właściwie były skryte głęboko, głęboko za roślinnością, za dżunglą. Dżungla się troszkę zmniejszyła. Tutaj nowe pokolenie proporczykowców.